Siemka kochani, witajcie na kanale Oloo, a w tym odcinku nie będę mógł dotknąć koloru niebieskiego w Stumble Guys. Dokładnie tak. Niebieskiego koloru Stumble Guys jest ekstra dużo, więc to będzie dla mnie ogromnym wyzwaniem. Ja by co, to mój widz zaproponował te wyzwanie pod ostatnim filmem, gdzie nie mogłem dotknąć koloru zielonego, więc mu dziękuję bardzo. Ale jeszcze przed odcinkiem otworzymy sobie darmowe koło fortuny. I jeszcze zostawcie sobie oraz lajka, co nie? Ej, dajcie tą legendę! Nie no! Ajajaj. Szkoda. Szkoda, szkoda. E, dobra. Dobrze, kochani, już mi się tutaj ładuje gierka. Ej, dobra. Nie ma tragedii, ale jest woda niebieska. Więc może nie być tak fajnie. No i możemy odcinek zakończyć zaraz w pierwszej rundzie. Ej, dlaczego jestem ostatni? Nie lubią mnie? Ej, przykro mi się zrobiło, tak szczerze. Ja myślałam, że oni mnie lubią. Dobra. O Jezus Maria. No to już wiemy, kto przegra. Jestem przegrywem w tą grę. Dobra. Ja tutaj wolę chyba nie przechodzić, bo to jest trochę niebieskiego. Dobra, niech te dinozaurusy nie, nie wchodzą na mnie, bo tutaj będzie tak niemiło. Ja zacznę ich tutaj wyzywać. Od nieudaczników. Dobra. Tutaj tego niebieskiego tak... O Jezus, Jezus Maria. Tutaj były, tutaj są stopy niebieskie. O Jezus! Uuu, Zeszczałem się. Co? Dobra. Dobra, i teraz tu. I essa. No i teraz patrzcie, przechodzimy to. Jest! Essa, kochani, tak to się gra. Tung, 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 sahur, tata sahur. Stumble Cove. Trochę tutaj rzeczy niebieskich. O Jezus Maria, obym tego nie dotknął. To wtedy będzie mój najgorszy dzień w historii kanału. Chyba jedyny gorszy, który by był, to by był, że kończ nagrywać. Ale dobrze, kochani, tutaj, tutaj i tu. No i dobra. Tak mi teraz to cieszy, mogę to dotykać. Dobra, tu, na górę. Powiem wam, że ta mapka nawet fajna, dobra. Tutaj na trampolinach muszę trochę uważać, żebyście nie zauważyli. To tutaj... <gasps> Jezus Maria! Dobra. Ej, co? Ja myślałam, że przejdę. Dobra, zaczynamy kolejną rundkę. O nie. No to kochani, przekichane mamy. Więc to mam pomysł.
Dobra, jest dobrze. Fajnie, że tutaj są jakieś pomarańczowe elementy, ale tutaj będę musiał trochę tutaj trików użyć. No, słuchajcie, kochani. Dobra, jeden, dwa, dobra. Tutaj będę miał tutaj takie lekkie ułatwionko, okej? Że tutaj będę mógł dotykać niebieski le przez chwilkę. Patrzcie, że te... Dobra. Oj, dobra, patrzcie, jeden, dwa. Co nie? Przez takie około dwie sekundy. Bo tak ten challenge już przegrał. Jeden. Okej, jeden. Jeden. Dobra, i teraz nie przegrać. Nie, nie. Ja zwariuję. Aha. Okej. Udało się. Dobrze, kochani, blok daszyk. Oj, oj, oj. Dobra, nie dotknąłem. Prawie bym dotknął łebem. Jakby coś te niebieskie bloczki na dole, to nie zaliczamy ich, okej? To jest po prostu nam... O, Jezus! Ej, dobra, wy to zniszczcie. Dobra. Dobra, róż. Dobra, myślę, że teraz będzie fiolet. Jo! Widzieliście to? Był niebieski, ale idealnie to zrobiłem. Bo idealnie akurat wpadłem na kolce. Jezus Maria, ja się wystraszyłem cały. What? Aha. Dobra. I właśnie, też jednak wejdę tam na statek. Aha, nie da się. Bo jeszcze przegram. Dobra, rzucam banana. Bo, bo, bananaki, nie gram głupi na bażanki, bo, bo, bananaki. Ej, widzieliście taki trik? Jestem trikowaty. Dobra. Tutaj niebieskiego nie mogę dotknąć, bo to jest... Nie, to jest zielony, dobra. To ja mam farta. Ej, dobra, bo ja nie zdążę na dwór wyjść. Ja tutaj odcineczek... Jo! Ja odcineczek nagrywam jeszcze jakieś tutaj triki robię. Jak ja dawny. Bo ja kiedyś byłem profesjonalnym trikowatym. Dobra.
Uj, oj, oj, oj! Idealnie! Dobra. Zobaczcie, jaki jestem pros. Puuu. Ej, nie gadaj. Nie, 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 nie. Nie, przegrałem. Przegrałem challenge. Dobra, to już my to prze... <laughs> Aha. Dobrze, kochani. Kończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Żegnam się z wami, siemanko.